Witam, witam, witam wszystkich w drugim odcinku z gry FIFA 14 i się od razu popisuję pięknym strzałem Thiago Silvy. A to jest tryb, na pewno zauważyliście, tryb sezon, nie Ultimate Team, ponieważ gdy chciałem nagrać Ultimate Team, nie chciałem mi znaleźć kompletnie żadnego przeciwnika. Ja sobie wybrałem drużynę Brazylię, a jak widzicie mój piękny skład, a przeciwnik gra Barceloną, tak proszę Państwa, mecz będzie na wysokim poziomie, ponieważ w wyszukiwaniu przeciwników dałem sobie jednak domyślne, czyli wszystko jest poziom wyżej niż... Czyli przeciwnik po prostu jest lepszy ode mnie, ma lepsze statystyki itp. Itd. Ja się tego nie obawiam, ja będę tu grać. Chcę jednak pokazać coś i może Neymar, niestety nie. O, jak wcześniej wspominałem, no, Ultimate Team mi nie chciał nagrać. Nie wiem czemu się jakoś FIFA obraziła dzisiaj, albo mój skład. Nie chciał w ogóle dojdzie. O tak. No i pięknie, pierwsza bramka, szósta minuta. Pierwsza moja poważna akcja i ładnym dośrodkowaniem Lukasa bodajże, albo Ramireza. Zdobywam bramkę, bo mi się myli. Ramirez ma w Chelsea siódemkę. Więc teraz za bardzo nie wiem, ale zaraz sobie spojrzymy na koszulki moich zawodników. O właśnie, ja w obronie jakoś cienkawo jestem. Nie w obronie szybko przejść można, ale bez walki się nie poddam. Będę bronić się, a Lukas, czyli tutaj Ramirez ma inną, o kurde, koszulkę. Numerek znaczy na koszulce. Zrąbałem. Uuu, nie udało mi się. Dobra, ale muszę się pilnować, jak już wspominałem, przeciwnik jest lepszy ode mnie. Więc każdy jego ruch, może zakończyć moją pasę. Ja się tu będę skupiać teraz naprawdę na grze. A już mało będę mówić. No, dobra, Hulk, Hulk, Hulk. A, dupa. Dobra, czyżby piłka moja? Piłka moja. I od razu stracona. Lukas, Lukas, siódemka. Dobra, Thiago Silva. Wow! Nie, na serio, to sobie chyba wytnę. Taki fatalny błąd. No ja chyba chcę, żeby przegrać ten mecz. No, ale tak, Cezar. Cezar będzie bronić tej bramki dzielnie. Ramirez ma 26. Aj.
Dobra, dobra, dobra. Ja mówię, ja jestem... Nie, ja nie jestem doświadczonym graczem, tak? Ja nie jestem... Mam kolegów, którzy są bardziej doświadczeni ode mnie, więc ja tu będę nabywał doświadczenie przez filmiki, ale także grę prywatną. Oj, gościu zrąbał, mógł podawać. Mógł to rozegrać na dwóch napastników. No ja bym na przykład tak rozegrał, no. Taka prawda. Dobra. Neymar odzyskuje piłkę. Aj, tam się Hulk. Aj, Lukas. Teraz żeś się nie popisał. Dobra, ale gościu jednak próbuje to, co ja próbuję i mu za bardzo nie wychodzi tak jak mi. Dobra. Lukas znowu przy piłce. I Neymar! Przewrotka, no może z bliska jednak, ale przewrotka to przewrotka. Jednak Barcelona umie wychować, bo że on jest wychowankiem Barcelony. Jednak potrafi trenować graczy, tak przykład Neymara, który już w poprzednim klubie, nie pamiętam, San Paulo lub coś w tym stylu, się już tam bardzo dobrze wytrenował, a do Barcelony przyszedł, to dalej szlifuje swoje umiejętności gry piłkarskie i wychodzi mu to dobrze, ale jednak według mnie zbyt wcześnie przyszedł do takiej ligi poważnej, tak jak Francja. O, Francja nawet może, ale tak jak Liga Hiszpańska. Według mnie powinien jeszcze rok pograć w tej swojej lidze brazylijskiej, żeby się przygotować tak jednak do tej gry w lidze hiszpańskiej, ale to jest dobry gracz, on wiedział, co go czeka, no i za bardzo jakoś mu to nie przeszkodziło, bo jednak Liga hiszpańska, Liga brazylijska to jest taka duża różnica poziomu gry, więc to pewnie dla niego mogło być szokiem przejście, tak, bo tu jednak inaczej się gra w Hiszpanii, a inaczej w Brazylii, a teraz mój bezsensowny strzał. Czemu tu krzyczą Real Madrid? To mi się wydaje. No gram u siebie, na swoim boisku gram. Dobrze. Aj, o Neymar, co się z tobą stało? Nagle tak zahamowałeś ze tą swoją prędkością. Tu był, panie sędzio, ja tu widziałem rzut wolny, przynajmniej tak bym go zmarnował. Więc nawet nie wiem, po co by mi był, ale V to V jednak. Zawsze okazja to okazja. Ale dobra, nie lekceważymy przeciwnika, który jednak próbuje coś tam zrobić. Ja jednak się bronię dzielnie w tej obronie, choć to jest dziwne. Tak jak wspominałem. Dobra.
Oj, Marcelo, ty to szybki też nie jesteś. A wiedziałem, że tak będzie zrobić. Też bym tak zrobił i głupio straciłem jednak piłkę. Cezar! Już, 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 już! To każdy widział. Tak, to każdy widział. Miałem niezłego farta. A gościu miał niezłego pecha, ale sobie wstawię na swoje... No, biegnij. Aj, Neymar, co się z tobą stało? Strzeliłeś bramkę i przestałeś grać tak naprawdę. Biegać, a no może już się zmęczyłeś, bo... Dobra, Xavi Hernandez. Daniel Alves. Tak, udało się, udało się. Byłem na pograniczu rzutu karnego, jednak tak. Dobra, coś tu mogę powiedzieć, jednak, a nie komentować to, co widzicie. To jest bez sensu. Co można powiedzieć? Ostatnie wieści z świata piłkarskiego? No to tak, Liga Hiszpańska. O, połowa. Liga Hiszpańska, no to Atletico Madryt, Real Madryt. Derby Madrytu zakończenie wynikiem 2-2. Wynikiem dla Barcelony był dobry wynik, ponieważ zbliży się do Realu Madrytu o jeden punkt. Jedno oczko im brakuje, żeby objąć z powrotem swoją pozycję lidera, którą stracili głupio, bo przez lekceważenie zespołu takiego jak był Real Sociedad. Zespołów ogólnie się nie lekceważy, szczególnie w lidze hiszpańskiej się nie lekceważy zespołów, a jednak Realu Sociedad także się, szczególnie go się nie lekceważy, ponieważ no przykładem był ten mecz, tak? Trener zlekceważył jednak zagrożenie, a już nie pierwszy raz lekceważył zagrożenie ze strony Real Sociedad. Przypominam Puchar Króla, gdzie w pierwszym meczu cudem, tak cudem nie przegrali tego meczu. No a w drugim meczu na własne życzenie zremisowali ten cały mecz, więc dla mnie to było trzykrotne zlekceważenie przeciwnika. No i w trzecim meczu, już to był mecz ligowy, był niestety remis. Remis, porażka dla tego zespołu, jakim jest Barcelona. I przez to lekceważenie stracili stołek lidera Ligi Hiszpańskiej i objął to Real Madryt. No ale dobra. I drugim meczem w lidze hiszpańskiej to był mecz Barcelona-Almeria, który każdy wiedział, jak się skończy, chyba żeby znowu zlekceważyli wroga, ale tak nie zrobili. Zakończył się wynikiem 4-1 dla drużyny z Katalonii. O, Neymar!
Porażka. No ale dobra, ja się mógłbym cofnąć. Bo jednak, dobra. Dajcie mi moją piłkę, dajcie mi moją. A kolejny błąd w obronie, ale gościu popełnia błędy w ataku. Lukas! Niedokładne podanie, długie. Kurde, gościu musi. Musimy teraz oddać piłkę. Poczekajcie. Dobra, jestem. Szybko wróciłem. Kontynuujemy grę. Aj, Lukas próbował, próbował, ale tylko na próbie się skończyło. Chciał, a nie mógł, a nie mógł. A chcieć i móc to dwie różne rzeczy. No mi się wydaje, bo ciągle mi tu krzyczą Ronaldo. Tak dziwnie. Może kibice, <laughs> nawet kibiców Realu tu nie ma. Może w Brazylii są jacyś, bo tak słychać Real Madryt. Albo mi się po prostu wydaje i oni co innego skandują. Dobra, Hulk. O Jezu. Zrąbałem, mogłem przyspieszyć. No, Ramirez. A tak się... Dobra, Pedro jest szybki, ale Marcelo jest szybszy. Dobra. Udało się, udało się. Piłka jest moja. Co jeszcze ze świata piłkarskiego? <clears throat> Wygrana Borussii nad Bayerem Leverkusen, co dało Bayerem Leverkusen bodaj. Nie pamiętam, patrzcie. Jednak pamięć mam słabą. Co dało im? Tak, bodajże nad Leverkusen, albo nad innym zespołem, ale ta wygrana dała im stołek wicelidera ligi niemieckiej. No i Lewandowski stał się samodzielnym liderem królów strzelców Bundesligi. No co jednak nie zmienia faktu, że liderem ligi niemieckiej będzie Bayern Monachium i zawsze nim będzie. Tak sobie myślę, że jeśli teraz Robert Lewandowski ma miano lidera królów strzelców Bundesligi, to jednak to kurde, Luis, coś ty zrobił. Dobra, to co Luis zrobił, to Messi. Ale wracając do rozmowy, do monologu czy jakoś tak, to jeśli Robert Lewandowski w Borussii Dortmund ma stołek lidera królów strzelców, no to jednak coś znaczy, że przejście do Bayernu Monachium to jest dobry znak dla niego, dla jego kariery. Chłopak się niech rozwija.
Nie, tam nie było spalonego. Wszyscy, trójka napastników, nieważne którym bym poleciał, wszyscy na spalonym. To w Bayernie Monachium jednak będzie kimś, no, rozwinie się i to strasznie. No i takie mam przeczucie, że jednak jak w drużynie słabszej jest królem strzelców, to będzie miał dwa razy więcej bramek w Bayernie Monachium niż w Borussii Dortmund, ale Lucas teraz... I gol Neymar, druga brameczka, popisuje się pięknym strzałem z głowy na szczupaka, jak to się mówi. I jednym słowem, no, przypieczętowałem to swoje zwycięstwo 3-0 nad Barceloną. Jednak szukał mi mocniejszych przeciwników z wpływem procent wygranych do porażek. Ja mam na razie, to jest mój drugi mecz w tym sezonie. Ja mam sezon pierwszy, 10 bodajże, albo 9, nie pamiętam. Wiem, że Ultimate Team to się liczy od dziesiątki. A tutaj też nie pamiętam, bodajże też będzie od dziesiątki, więc... No i jednak udaje mi się coś tu wygrać. Brazylią. To Brazylią już będę grać, bo mi się nią dobrze gra w FIFA. I mam nadzieję, że będzie mi się jeszcze grało przez nie przez bardzo wiele sezonów i meczy, które będą dla mnie zawsze zwycięskie. Czy jednak będę zmieniać skład? Jedynie co będę zmieniać to David Luiz i Dante. Obrona. A pomoc i atak to jednak zostaną zawsze na tym samym swoim poziomie. Na pewno jak zauważyliście, ja trików nie robię. Jakoś nie robię, jakoś do nich nie jestem przyzwyczajony. A wystarczy mi tu sprint i fart, który teraz miał przeciwnika, nie ja. Dobra, sędzia dolicza 4 minuty. Może jeszcze na jedną bramkę się skuszę. Dobra, ale powiem wam jedno, atmosfera stadionu w Brazylii jest zajebista. Tak się brzydko wyrażę, ale jednak taka atmosfera jest bardzo dobra. No, nie mogę się doczekać Mistrzostw Świata w Brazylii, bo naprawdę Mistrzostwa Świata w RPA to było coś. A Mistrzostwa Świata w Brazylii to będzie coś niesamowitego. A tu jeszcze Lukas strzela piękną bramkę pod koniec meczu. No i 4-0, no tak się kończy wynik połączenia piłkarzy z Szachtaru Donieck, Ligi Niemieckiej, Liga Ukraińska, Francuska, Hiszpańska i Włoska.
O, więc, no co mogę powiedzieć? 4-0, dwie bramki w dwóch połowach, no to dobry wynik jest. Więc mam nadzieję, że się mi udał ten mecz, wam się spodobał, więc no co mogę liczyć, że się wam podoba. Więc do zobaczenia do kolejnych odcinków z gry FIFA 14, mniej więcej będzie też Ultimate Team, sezon i będę chciał rozpocząć sezon współpracy, który no jest tego mało na YouTubie. Więc zapraszam do kolejnych odcinków.